Czy wiesz, że każde terytorium na ziemi i zamieszkujący je naród mają swoich władców i nadzorców z upadłego świata duchowego? Wiemy to z bardzo wielu fragmentów Biblii. Na przykład w Księdze Powtórzonego Prawa Bóg mówi, że gdy dzielił narody po ich rebelii pod wieżą Babel, przydzielił tym narodom synów Bożych, czyli istoty duchowe stworzone przez Boga, aby miały nad nimi pieczę. A sobie bezpośrednio pozostawił tylko Izrael. Z Psalmu 82 wiemy, że z czasem istoty te upadły, bo uległy pokusie odbierania sobie chwały od ludzi i stworzyły dla ludzi bóstwa i obrzędy, stąd na całym świecie tyle różnych religii. Z księgi Daniela z kolei wiemy, że anioł, który miał dotrzeć do Daniela w Babilonie, został zatrzymany przez takiego właśnie nadzorcę, nazwanego księciem Persji. I dopiero interwencja archanioła Michała pozwoliła dotrzeć aniołowi do proroka Daniela. Dlatego, gdy Paweł przemawiał w Atenach do pogan, wspominał o tych wszystkich bogach stworzonych dla narodów. A potem pisał do Efezjan, że członkowie Kościoła mający Ducha Świętego nie walczą z ciałem i krwią, czyli nie walczą z ludźmi, ale z tymi właśnie lokalnymi władcami ciemności w okręgach niebieskich, bo aby pozyskać narody dla Królestwa Jezusa, to właśnie działanie tych nadzorców trzeba zneutralizować w modlitwie i w imieniu Jezusa Chrystusa, któremu dana jest wszelka moc na niebie i na ziemi. Co, jak pamiętasz, zadeklarował Jezus w Ewangelii Mateusza, wysyłając nas z misją czynienia uczniów na cały świat. Ale teraz najważniejsze. Władcy ci zostaną strąceni z okręgów niebieskich na ziemię, tak mówi objawienie Jana, tuż przed powrotem Jezusa, a potem uwięzieni wraz z szatanem na 1000 lat. I wtedy to my, zmartwychwstali wierzący, zajmiemy ich miejsce w dziele rządzenia narodami wraz z Jezusem w Jego tysiącletnim królestwie. Czy teraz lepiej rozumiesz duchową rzeczywistość? Czytaj Biblię, tam to wszystko jest.